Co wiemy na pewno o stanie zdrowia Aleksandra Łukaszenki? Czy możliwe jest, że doznał zapalenia mięśnia sercowego na tle infekcyjno-alergicznym? Jak pan wytłumaczy tą nieobecność kilkudniową Łukaszenki? Najpierw był na Kremlu, potem szybko opuścił te uroczystości dziewiątego maja, no i potem nie było go w niedzielę, pojawił się wczoraj.
Tak, właśnie, podaliśmy tą informację kilka dni temu, że ma bardzo silny, mocny wirus, co spowodowało komplikacje związane z zapaleniem mięśnia sercowego, ale te komplikacje nie, niekoniecznie powinny skutkować śmiercią, to może się rozwijać ta choroba gorzej lub nie tak źle. I w ciągu sześciu dni jego nie było, nie można było zobaczyć, nikt jego nie pokazywał, a tak naprawdę choruje już od końca kwietnia, bo przecież piątego maja, nawet podczas wręczenia odznaczeń z okazji dziewiątego maja, już był chory. dziewiątego maja zobaczyliśmy jego w Moskwie, około Putina, bardzo chorego, nawet nie był w stanie przejść trzysta metrów. Poproszono nawet specjalny samochód dla niego, żeby przewieźć jego do parku, gdzie było złożenie wieńców. I później on na przykład na ceremonii w Mińsku już nawet nie przemawiał, przemawiał minister obrony. Także na pewno dzięki temu, że został ten problem bardzo mocno, ostro postawiony w prasie przez politologów, przez polityków, wszyscy zaczęli pytać, czy on żyje, czy nie żyje, czy martwy, czy jeszcze jest w stanie rządzić. Dlatego się wczoraj zdecydował pójść i pokazać się na ludzi w Centrum Dowodzenia Obrony Przeciwlotniczej w Mińsku. I powiem tak, że przybyło w tym centrum według naszej informacji mniej niżeli jedną godziną, że pokazano jego dla ludzi, że no, żyje, to znaczy, że jeszcze rządzi.
I widzimy właśnie w tym momencie te zdjęcia z tego centrum i oczywiście tutaj podobna historia jak z Kremla, tyle że bandaż tym razem jest na drugiej ręce Łukaszenki. Czy to by świadczyło o tym, że on cały czas korzysta z kroplówki?
Tak, to do, dokładnie wiemy. Wiemy, że nadzoruje jego e, chorobą jego e, jakby znajoma stara, z którą mają wspólnego dziecka. Dziecko to Mikołaj Łukaszenka, to Irina Abielska jest mamą Mikołaja Łukaszenki i jest kierowniczką tego szpitalu rządowego. I ona była przeciwna wczoraj, żeby on pokazał się na ludzi. Przeciwko było temu też, przeciwko temu była Służba Bezpieczeństwa Łukaszenki, ale on postanowił, bo zrozumiał w, w jakimś momencie, że to może spowodować jakieś aktywne działania przeciwko niemu, wśród jego otoczenia. Nie zrozumiało było, jak Rosja do tego się postawi. No oczywiście my nie stoimy na miejscu. My też przygotowaliśmy plan mobilizacji na tą sytuację.
Ale zanim pan o tym opowie, chciałbym zapytać jeszcze o jedną rzecz. Czy możliwe, że to był sobowtór Łukaszenki? Bo wiemy, że na przykład Putin ma kilka Kilku.
No było, wczoraj powiem tak, była dyskusja, czy tak naprawdę to jest Łukaszenka, bo widzimy, że no, wygląda nienaturalnie. Również można zauważyć, że ma makijaż na twarzy. Nawet kilka zdjęć, które zostały opublikowane przez służbę prasową Łukaszenki, później zostali wycofane, dlatego że był, wyglądał w taki sposób, no właśnie, że w ogóle nie jest podobny na, na Łukaszenkę. No ale myślę, że raczej nie ma sobowtóra, bo nie słyszałem o tym nigdy.
My teraz pokazujemy, panie ambasadorze, panie ministrze, właśnie porównanie dwóch zdjęć Łukaszenki. E, zdjęcia z Kremla i zdjęcia właśnie z wczoraj. No widać y, wielką różnicę.
No właśnie wycofali to drugie zdjęcie. Tak, jest widać różnicę i wczorajsze zdjęcie właśnie, które jest drugim, wczoraj zostało wycofane przez służbę prasową, bo sporo memów powstało w Twitterze, w sieciach społecznych.
Panie ambasadorze, proszę powiedzieć, jakby wyglądała pana zdaniem ewentualna sukcesja, jeśli chodzi o reżim w Mińsku, po ewentualnej śmierci Łukaszenki?
Panie redaktorze, niestety jedyny kraj, który miał i ma strategię, co robić z Białorusią w sytuacji, kiedy Łukaszenka umrze, to jest Federacja Rosyjska. Niestety ani Unia Europejska, ani Stany Zjednoczone dotychczas nie opracowali tej strategii, tylko za, zaczynają o tym myśleć. Ale problem polega na tym, że będzie to wyzwanie, wyzwanie, że Rosja będzie chciała skontrolować sytuację wewnątrz Białorusi, a grupa, która jest teraz wokół Łukaszenki, będzie chciała utrzymać tą władzę, bo oni mają krew na rękach i na pewno nie zależy im na tym, żeby przekazać narodowi białoruskiemu władzę. Ale Rosjanie już postawili na dwie osoby. To Natalia Kaczanowa, to jest szefowa parlamentu Białorusi, no nie ma parlamentu, w cudzysłowie mówię o białoruskim parlamencie, i Aleksander Wolfowicz. O, i jedna osoba i druga byli już w Moskwie kilkakrotnie. Kaczanowa nawet była namaszczona na stanowisko prezydenta, bo jest już drugą osobą według konstytucji. Łukaszenka zmienił konstytucję, spotkało się z Matwijenką Walentiną, szefową parlamentu Rosji. Była nawet na spotkaniu z Lawrowym, co było dziwno, że szefowa parlamentu, nie przypominam sobie, żeby spotykało się z ministrem spraw zagranicznych. A Wolfowicz ukończył rosyjską Kremlowką, uczelnię wyższą wojskową w Moskwie i Akademię Sztabu Generalnego Federacji Rosyjskiej. Także to jest generał, agent rosyjski wewnątrz Białorusi, kontrolowany przez Patruszewa.
Czyli jest niemal pewne, że gdyby Łukaszenka ustąpił albo zmarł, to władzę na Białorusi przejmą ludzie absolutnie lojalni i podporządkowani Putinowi.
Nawet więcej, te ludzie nie myślą o niepodległej Białorusi, im zależy tylko na tym, żeby zrealizować scenariusz plana Putina niemilitarnej okupacji Białorusi, bo Putin chce w sposób wojenny okupować Ukrainę, dostaje w zęby, ale tu na Białorusi chce zro- zrobić to w sposób niemilitarny i już faktycznie kontroluje.
Czy śmierć Łukaszenki ewentualna spowodowałaby aneksję, całkowitą aneksję Białorusi przez Rosję?
Mam nadzieję, że nie, dlatego że mamy również swój plan działań, plan mobilizacji i algorytm, który opracowany na ten moment. Oczywiście będzie zależało wszystko od Białorusinów, od e, może zrywu wewnątrz Białorusi. Jeżeli Białorusini czekają, no niestety tak jest, większość Białorusinów czeka, kiedy on umrze. I to może być taki entuzjazm, ludzie wyjdą na ulicę świętować i to jeżeli wyjdzie dużo, dużo ludzi, setki tysięcy, no to będzie nawet trudno i Rosjanom spacyfikować całą Białoruś. Będzie zależało oczywiście od polityki.
Wierzy pan w to, że ludzie będą mieli w sobie tyle odwagi, skoro tylu jest więźniów politycznych i są ogromne represje?
Dobre pytanie i to jest największe pytanie, na które nie możemy teraz odpowiedzieć jednoznacznie. Oczywiście kraj jest rządzony w sposób totalitarny, represje są na taką skalę, która niespotykalna jest w historii Europy w dwudziestym pierwszym stuleciu. Tysiące więźniów politycznych, wyroki to są nie pięć lat więzienia, trzynaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery lata więzienia. Skazuje się na dziesięć lat kobietу siedemdziesiąt jeden lat, to znaczy na całe życie faktycznie. I to jest oczywiście ten problem, że ludzie są pod tą ogromną presją. I jeżeli uda się nam dać taki mocny sygnał i ludzie wyjdą na ulicę, to będzie sukces. Oczywiście zależało będzie od sytuacji, co będzie w Moskwie i jak będzie wyglądała sytuacja w Ukrainie.